Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Remek, z nami jest dzisiaj Glencu i Szumi.
Yo. Yo.
Siemanko!
Witamy was w filmie, w którym będziemy testowali jedzenie. Najtańsze, najbardziej pospolite, poprzez coraz droższe, aż po najdroższe jedzenie, jakie uda nam się załatwić.
A jak wiecie, na jedzeniu się znam, bo to widać po mnie i po mojej wadze.
Glencu też wiele rzeczy testował w życiu, więc myślę, że mam odpowiednich testerów tutaj dzisiaj ze mną w tym filmie.
A.
Okej, niech wchodzi pierwsze danie. Okidoki. Jesteś wygłodniały? No, dzięki za uwagę, no fajnie.
Tak, jestem wygłodniały.
Fajnie, że jesteś tu z nami, nie?
Jestem wygłodniały.
Bardzo. Dziękujemy bardzo. Okej, co jest w środku?
Hot dog!
O!
Hot dog!
Najtańsza z możliwych chyba rzecz, no, z takich posiłkowych.
Dobra.
Dobra, przetestujmy go.
Naszym zadaniem jest pierw strzelić cenę. No każdy wie, ile hot dog kosztuje, no nie wiem.
Tak? No to nie, czekaj, ja jestem tego ciekawy.
O, no ile kosztuje hot dog?
Remku, ile kosztuje hot dog?
No nie.
A Remek, nie wiem, tak wydaje mi się, że tak 30 zł, co?
<laughs> Strzelam, że 5 zł.
To jest mały? Mały chyba, nie?
Chyba duży.
Taki pół na pół, no.
Pół na pół, pół mały, pół duży.
Nie wiem, jak go chwycę do ręki...
Ja 5 zł.
Mieszany tak zwany.
Nie wiem, chyba mały.
Mały, mały, nie? Panowie, 5 zł z mojej strony.
Ja
Z jaką parą wariacie?
obstawiam 5,99.
Też to samo chciałem powiedzieć. To powiem,
Dobrze, kto był bliżej?
5,99.
Co do grosza trafili? Ja pierdzielę.
Witam, witam.
I kto kupuje hot dogi w Żabce?
Co jest?
Kto?
Widzicie to?
My! Nie wiem.
Widzicie to?
Chłopaki, testujemy te potrawy nie względem wzajemnie, bo kiedyś na twoim teście robiliśmy tak, że testowaliśmy względem tych potraw. Testujemy względem całokształtu naszego życiowego i doświadczenia kulinarnego. Nie dość, że hot dog to słaby.
Mocno spieczony.
Dobry, 10 na 10.
Ja nie lubię, gdy jest taki mocno spieczony, bułka jest mocno spieczona.
Ja nie lubię jest zimny, mi się żygać chce od razu.
W sensie, od sosów tutaj dużo zależy, pewnie, bo każdy ma swoje wybory.
Mordo.
Tak, ja amerykański.
Ja znów Team Tysiąca Wysp. Piszcie w komentarzach, kto kocha Tysiąca Wysp.
Tylko duński albo belgijski, bo to jest ten sam sos.
Tysiąca Wysp!
Ketchup, duński i ketchup.
Jak dla mnie, klasyczne, stabilne 6 na 10. Dla was?
Mhm.
Zależy jak jest wykonany, tu trochę gorzej, 7 na 10.
Czy jest wart swojej ceny?
Dla mnie, mogę ocenić?
Jak najbardziej, że tak. Oczywiście, że tak.
Dla mnie 6 na 9.
Czyli jakieś 6 coś na 10, okej, niech będzie. No taki, no, średni hot dog, no. Kochani, wlatujemy z kolejną potrawą! Ale zanim subskrybujcie nasze kanały, by być na bieżąco, by was kolejne filmy nie ominęły. Na moim codziennie o godzinie 17 są filmy, u chłopaków również, ale no nie codziennie.
Tak jest. Nie codziennie.
Czy musisz kraść mój napój?
Glencu, ale wiesz, jak można też mniejsze łyczki.
Okej, jego nie followujcie. W ogóle Glencu ma taki challenge, że będzie nagrywał codziennie shorty, aż wbije milion widzów.
I wrzucam, naprawdę.
Kumacie?
Serio.
Serio?
No.
Więc nigdy go nie subskrybujcie, żeby nagrywał przez całe życie. <laughs> Zajebisty protip.
A to będzie słabo wyglądać, jak będziesz miał milion widzów i 50 tysięcy wyświetleń pod filmem.
Tak czy siak, subskrybujcie nasze kanały, by was kolejne filmy nie ominęły.
Twojej matce.
Lecimy z kolejnym daniem.
Chłopaki, jak myślicie, ile kolejna potrawa będzie kosztować?
Nie wiem, bo nie.
Ciężko powiedzieć.
Ja strzelam, że kilka dyszek.
Ja strzelam, że do 20 zł.
Bo lecimy gradacyjnie. A na końcu filmu będzie to najdroższa potrawa, którą przetestujemy i sprawdzimy.
Ja strzelam, że to będzie w nastu.
A ile jest potraw?
Nie, ja myślę, że wyżej.
Ile?
6.
A, no to na pewno będzie za kilkadziesiąt. Let's get ready to eat.
Uwaga.
O Jezu. O Jezu, dobra, dobra.
Okej. Okej.
To kosztuje 3000. Ale nie, bo to nie do mojej matki, sorry, zapomniałem.
Nie.
Dirhamów chyba.
To nadal 3000 zł.
Dobrze.
Ale to są mega śmieszne lody.
O kurde. Ej, to są te śląskie lody? A nie, bo są ten.
Naprawdę, to są śląskie lody. Trzeba pogryźć, są mega zimne, ale ja potrafię gryźć lody.
To żeby nie było, że tylko ja odstaję.
Ale super są.
Okej. Ile to kosztuje?
Ten zestawik.
24 zł.
O, jeszcze surówki.
3 dyszki strzelam.
Ja obstawiam 27 zł. A ty ile powiedziałeś?
30.
Ty?
24.
Dobra, ja obstawiam 27.
24, 27, 30. Ile kosztuje ta potrawa nasza, kochani?
Tak.
5 zł?
O! Ile k***a? Gdzie?
Naprawdę? Jezu, ta inflacja to chyba już naprawdę w kosmos ustrzy.
5 dych? Kto to robił?
Chyba w dostawie.
Dobrze, sprawdźmy. Masz, Glencu, to dla ciebie. Ja zawsze środeczek trzeba przetestować.
Nie no, weź go, weź go, weź go.
Glencu! Dobrze.
Czekaj, troszkę ziemniaczków.
Przetestujmy. W sensie powiem tak, no to jest na tyle klasyczne danie, że ja wam gwarantuję, że no to będzie dobre, nie?
To się jak pizzę, po prostu.
Umówmy się, to będzie dobre.
Czemu tak się nie je kotletów? To jest zajebisty myk.
No, dobry.
Bardzo, bardzo dobry.
Smakuje mi.
Ale jak za 50 zł, to niedobry. Ale nie 50 zł.
No dobre, jadalne. Ale powiem tak, schabik dla mnie lekko suchy, ziemniaczki.
Ale to jest, ale schabik dlatego, że już trochę leżał. Także tego nie oceniaj. Także, ale jest git.
No dobrze, niech ci będzie.
Ale ziemniaki, tragedia.
Ale środeczek sprawdzę.
Jest git, ale no.
Twarde jak...
Dobrze. Ja uważam, że takie no stabilne 7 na 10 i oceniam to nie no cenę też trzeba wziąć pod uwagę, no.
Dziękujemy. Znaczy inaczej, za
No trzeba ocenić.
Szósteczka.
tą cenę dla mnie to jest 4,5 na 10.
Za tą cenę masz rację.
Nie, to 5, ja daję 5.
Nie, jeden jak Szumi, 4 na 10.
Ja dałem 4,5.
Okej, ja daję 5.
Nie, Szumi mówi rację. Szumi ma mega rację.
Ale surówki nawet nie spróbowaliście, no.
No i
Surówka jest też bardzo dobra, zdrowa. 5 na 10, 4 na 10, no niestety.
Dziękujemy.
Cena zniesmaczyła nam te danie.
Jakby to kosztowało 20 zł, 6, 7 na 10, spokojnie.
jakby to kosztowało, jakby to było za darmo, 10 na 10.
7 na 10 nawet. Dobrze, zapraszamy.
Nasze trzecie danie. I lecimy oczywiście z ceną w górę. Aczkolwiek ten schab do tej pory mi rozwalił mózg, no ile on kosztował.
No nie, 50 zł to będzie...
To stówka będzie.
O Boże
O!
Tatarek!
święty. Pozwólcie, że tego nie spróbuję.
Serio?
Ile to kosztuje?
Serio?
To dużo kosztuje. Stary, Szumi, jak zjesz to, to twoja cena się podwoi.
Dobry tatar jest drogi.
Ja mogę strzelić cenę, ale nie zjem tego.
Zjesz, zjesz.
Nie.
No spróbuj tatarka.
Nie. Nie potrafię zjeść surowego mięsa.
80 zł.
84 zł to jest moja...
Ja strzelam, że ile kosztuje, czy co?
85. Tak.
Tak.
Ja uważam, że...
Stary, zapłaciłbyś mi w tym momencie 100 zł i bym tego nie dotknął.
Ale patrz, jaka duża jest ta porcja tego tataru.
No właśnie, dlatego mówię.
100 zł, niech będzie.
Jest duża.
Nie,
Ostatnia moja cena.
Jest duża.
80... Dobra, ja Nie wiem, ile tatar kosztuje, bo nigdy go nie biorę.
Ja myślę, że stówkę to może kosztować. To jest duży tatar, duża...
Ale obstawiam, że 84 zł.
84?
100!
100, ja też 100.
Żółcie w całość, pełno.
Ile kosztuje ten tatar?
120.
Wow, wygraliśmy!
Wow! Ale dużo, najbliżej, najbliżej.
Znaczy, byliśmy najbliżej.
120 zł za surowe mięso?
Dużo! No stare tatary to są naprawdę dobre jako...
Stare tatary, kurde!
Stare tatary! Są bardzo dobre.
Dobrze, ale co w tatarze jest poza surowym mięsem i pieprzem i żółtkiem?
On nie kuma kompletnie czaczy, nie?
A no co, ale co jest?
Dobrej jakości mięso!
No.
To trzeba pomieszać, bo to nie ma sensu. Brakuje jajka.
No mieszaj.
Dziwię się, że nie ma jajka w tym daniu, dlatego że tatar musi być z jajkiem.
Nie, bo jaja są.
Dobrze. Glencu, myślę, że teraz możemy uczciwie spróbować. Aczkolwiek styl nie wiem, dlaczego nie ma jajka.
Ej, zjemy jak taka para? Po prostu tak, wiesz.
No.
Wiesz, tak, no, dobre. Smakuje mi.
Dobre. A to jest musztarda?
Mhm.
Czy co to jest?
Po obiedzie, no.
Czy to jest sos taki?
Powiem tak, gdyby było jajko, bo nie wiem dlaczego go nie ma, to uważam, że warte swojej ceny, bo jest bardzo dobre.
Bo to nie jest śmieszne.
Jeden dziabek, jeden dziabek!
Nie. Remek, próbowałem tatar, nie jestem w stanie.
A kiedy próbowałeś ostatni raz?
Będę miał odruch wymiotny i wypluję go. Przepraszam, wstrzymam się od oceny. Faktycznie będę obiektywny.
Ja uważam, że warto swojej ceny, ale brakuje mi tego cholernego jajka. No nie? Byłaby perfekcja, gdyby było jajko. Tak czy siak, ty 9 na 10?
9 na 10.
Ja też 9. Gdyby było żółtko, jajko, byłoby 10.
Ser, jajka, pomidory, no.
Byłoby 10.
O.
Leci czwarte danie, kochani.
Dobra.
Ja mam nadzieję, że tam będzie taka świnia ogromna. I z jabłkiem, tak.
Jaka głowa świni z jabłkiem, no.
Okej, zawiodłem się, ale nie zawiodłem się.
Okej. Sushi.
Marek! Ja Marka zawołam, bo ja sushi niestety też nie tknę.
Marek. I ile kosztuje? Co ty?
Wiesz dlaczego? Jadłem raz w życiu sushi z tym panem.
To zjesz drugi raz.
Zatrułem się i 2 dni żygałem jak kot.
No to czemu ja nie żygałem, a ty żygałeś? Dobrze, panowie! Skoro lecimy w coraz droższe, znaczy, że to kosztowało więcej niż 120 zł. Próbujesz pierwszy raz sushi?
Drugi raz.
Drugi.
Okej, cena, panowie, zanim, cena.
200.
O, dużo strasznie.
Nie, ja obstawiam, że tutaj będzie pod...
Chciałam tylko napomknąć, że jeszcze 15 kawałków nie weszło na talerz.
A, czyli jest 15 kawałków więcej?
Tak.
Okej.
Okej, to jest istotny fakt.
Dla mnie
Czy nie zmieściło się wszystko w naszej pokrywie? Okej. Dwie paki.
360 zł.
Wow! Nie, tak drogi zestaw nie.
100%.
Ja czasem jem sushi, na pewno nie 300. Czekaj, ile złotych?
Bo ja chcę tylko gryza i chcę już odstąpić. 360 zł.
U mnie... 250. A u ciebie?
200 daję.
Okej, 200, 250, 360. Ile kosztuje?
240.
Kurde.
Kurde.
Uuu, najbliżej byłem, 240 z dania. Dobra, ja bym te kawiarowe chciał spróbować.
Dobra. W ogóle to wygląda, jakby było sklejone taśmą.
Ej, takiego sushi nigdy nie jadłem. A pokaż drugą stronę, żeby zobaczyć, co to w ogóle jest za placek jakiś? Nie wiem, co, mięso to jest? Co to jest?
Czekaj, to
Dobra, uwaga! Próbuję.
Próbuj, Szymon.
jest mega delikatne.
Ja próbuję tego z tym kawiorem. Jestem bardzo ciekaw tego smaku.
Czy ja to mam naraz zjeść?
Mhm.
Dobre, ale za tą cenę bym tyle nie dał.
O dobre.
Coś czuję, że Szymon no dzisiaj będzie jadł sushi.
Dobre.
Dobre, nie?
Ale ja wolę łososia na przykład na jakiejś kanapce czy na czymś.
Znaczy umówmy się też, cena 250 zł jest uzależniona od ilości. Bo skoro to jest, plus jeszcze jakaś tam inna część kawałków, no to okej, cena jest zrozumiała, uważam.
Ale dalej dla mnie styl za dużo. No kurde, nawet za taką porcję
Kurde.
No to jest porcja dla trzech osób.
200.
Ja przejdę do oceny, dobrze? Mogę zacząć?
Mhm.
Ja nie lubię sushi, ale ze względu na prezentację i mój szacunek do, że tak powiem, do rzemieślnictwa, jakie ci ludzie, że tak powiem, wkładają w te posiłki, w te dania, w te zestawy, to daję 8 na 10.
Okej.
I?
To jest drugi raz odkąd... Nie, to jest pierwszy raz, odkąd zatrułem się sushi, kiedy spróbowałem je w 2016 roku. Od tamtej pory nie zjadłem ani razu sushi, unikałem go bardzo. Dzisiaj spróbowałem i mi nawet zasmakowało. Tylko że ja głównie łosoś, nie? Ja żadnej innej ryby nie jestem w stanie zjeść w sushi.
Coś jeszcze? Chcesz to powiedzieć?
Nie, to wszystko 8 na 10. Dziękuję.
Całkiem wysoka ocena, <clears throat> ale uważam, że jak najbardziej słuszna. Moim zdaniem 8 na 10 również. Wysoka ocena, dobre.
Dla mnie 8 na 10 też, bardzo dobre, ale cenowo wydaje mi się troszkę za dużo. Jadłem po podobnym i smaku dużo tańsze.
Dobrze, zapraszamy kolejne danie.
Zapraszam. Tak,
Ja wiem, ona już czuje to, ona tu przypłynie, nie przyjdzie.
Skąd ty to wiedziałeś?
No bo czuję.
Ja nie poczułem. No teraz czuję. Homar, kochani. <laughs>
Czyli czy to będzie droższe od tego sushi?
Tak.
No.
Homary są takie drogie?
No.
No to może dlatego ich nie jem, bo mnie po prostu na nie nie stać.
<laughs>
Nie bawimy się jedzeniem.
Szymon, no nie bój się go. 400 uważam.
Nie znam się, ale mogę strzelić.
Strzelaj. Ja też się nie znam.
5 stóp.
Marek, czy ja mogę z tego szacunku dla tego zwierzątka odpuścić to miejsce i dać, żebyś ty spróbował?
Nie, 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 ty próbujesz.
Nie, ja nie spróbuję.
Tak, tak,
Nie, nie spróbuję.
Ja też nie spróbuję.
tak, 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 tak.
Nie spróbujesz?
Nie spróbuję.
Ja też nie.
Stary, ja mam taki szacunek do wodnistych
Ja tak samo, ja
To sam
zwierząt, że ja nie
jestem
spróbuję.
jem tylko mięso.
tak jak są wegetarianie, to ja jestem taki dla morskich zwierząt.
Tak, to jest jak...
Przed chwilą łososia zjadłem, ale...
Cena, chłopaki. Ja 400 wystrzelam.
Dobra, ja nie mam zielonego pojęcia, ale obstawiam 390 zł.
Ja 5.
390, ja 400, 380, ja 400.
380.
500.
Okej. A ile kosztuje to danie?
412.
Kurde, znowu.
412.
A ty ile powiedziałeś?
400.
A.
Szkoda, że nie 420.
Dobra, ważne, że trafiłem z hot dogiem. To jest najważniejsze.
A rzeczywiście dziwnie pachnie.
<laughs> Ej, ale to coś pokazuje, nie? Że zdaliśmy cenę hot doga, a resztę nic innego.
No. No.
Nie, że to sugerujemy, że jemy tylko hot dogi z Żabki.
No, to prawda.
O, podwozie mu patrzysz. A to zjadłeś to?
Nie.
Bo chcę, że nie zjeść sam. Bo jak zjem sam i umrę, to nie chcę sam umrzeć. Wolę z kimś umrzeć.
Nic ci się nie stanie. Powiem tak, bardzo dobre mięso.
O nie, tam jakby to był ketchup w środku.
Dobre?
Bardzo dobre mięso. Dobre jest.
Całe weź! Dobre mięso, bardzo dobre mięso. To jest już no, swego rodzaju rarytas, jeśli chodzi o homara, więc...
No to prawda. Ja nie lubię rarytasów generalnie. Ale Remek też jest taki, że Remek zjadłby korę z brzozy i powiedział: o, bardzo dobre.
Okej, dobre.
<laughs> Mięso!
Odejdź mi z tym.
No weź spróbuj!
Nie chcę. Nie lubię morskich.
Proszę, spróbuj!
Nie lubię.
No spróbuj!
Nie, dziękuję.
Jednego bajcika.
Ale dziękuję.
Jaki z ciebie specjalista?
Ja nie jestem specjalistą od jedzenia, które leży mi na talerzu, wyglądając tak, jakby było żywe.
Będziemy ją zabić.
<laughs> No to przecież nie rusza się.
No tak, ale wygląda dokładnie tak samo, jak było żywe.
Ciebie nie pytam, nie spróbowałeś.
Doceniam ludzi, którzy lubią. Dla mnie 10 na 10.
Jakby ja bym, jak miał ocenić smak do wyglądu, ceny i sposobu jedzenia. Ja nienawidzę jakby jedzenia w taki sposób, typu, to jest jak rybę.
No?
To totalnie nie rozumiem. Jak ludzie kochają, o Jezu, taki, brać tą rybę, tak rozszarpywać.
Ja uwielbiam właśnie jak dłubać.
Nienawidzę tego systemu i to mi obniża od razu o 3 stopnie w dół. Więc moim 3 na 10.
Czyli ile?
O kurde.
Dobry, ale cena i sposób podania.
Zatem bardzo dobre.
Dobrze, ocena dla pana 3, tak?
Dobra, niech będzie 4. Że jestem prostakiem, ale...
Ja daję 6, dlatego że brakuje mi tu jeszcze jakichś innych rzeczy.
Na zachętę. Mhm.
Po prostu sam w sobie homar jakoś turbo drogi, abstrakcyjna cena. Więc no u mnie taka szósteczka, no.
Poza tym jakbym był w restauracji i by mi podali takiego homara samego na talerzu, po prostu talerz i homar, to bym go wrzucił z powrotem do akwarium i dosypał karmy dla rybek, bo szkoda by mi go było.
Ostatnie danie!
Ostatnie danie! Jezu, błagam!
Najdroższe!
Żeby tylko nie było ze słonej wody.
Czy ty coś w ogóle zjadłeś w tym odcinku poza hot dogiem?
Co? No sushi.
Okej, dziękujemy bardzo.
Kotleta.
Ej, to jest stek.
Steak, steak, steak.
Uwaga, czekaj, czekaj. Jakby ktoś chciał kupić.
Ile kosztuje złoto?
O, ale dziwne.
Jest... Podrożałem. Ile kosztuje? A nie mogę na przykład mówić, mówimy cenę, nie? Mówimy cenę, mówimy cenę.
O!
Cenę mówimy, cenę mówimy.
Ej, to jest stek?
Chyba, no, czuję mięso, no. Ej, ty kawałek złota wziął. To jest jadalne złoto?
Ja zjadłem, więc mam nadzieję, że jest jadalne. Bo jak nie, to...
Co?
Jaka cena?
Dobra, przez to, że jest złoto, to pewnie ja obstawiam, że to będzie blisko tysiaka.
To ja daję tysiaka, równo tysiaka.
Ja też tysiaka.
To ja daję 1100 zł.
Jezu, przesadzasz.
Ile?
1000.
1000 złotych!
Kurwa! Bo powiedziałem 1000 i sprzedali ode mnie, odkupili, znaczy zgapili.
1000 zł. Ja tego nie chcę jeść, bo mi będzie głupio.
Wygląda, jakby był w folii opakowany normalnie.
Bo tu zjesz mały kawałek i masz taki mały kawałek zjesz i masz 200 zł.
Ale pachnie bardzo dobrze.
Szumi właśnie przekroił 300 zł, tak po prostu.
Pachnie przepysznie. <laughs> To się nie pierdzieli.
Ty stary na odcinkach dawaj z takie stejki zamiast hajsu.
Ile tego złota?
Co za mięso?
Wyobraź sobie.
Ej, patrzcie!
Z wagyu?
Czy najdroższe z mięs? Jo, pierdziele.
Wyobraź sobie, że...
Widzisz to? Mordo, widzisz to?
Widzisz to?
O, sól.
Wyobraź sobie na odcinku Remka, który mówi jeśli wygrasz, to wygrywasz 1000 zł i wyciąga takiego steaka.
Dostajesz steka ze złotem.
Well done, nice, niezła robota.
Co? Jakie well done?
Jezu, mi się to mięso rozpuściło w ustach.
No bo rozpuszcza się.
Rozpuściło mi się to mięso w ustach. Jakie zajebiście dobre mięso.
Okej. Mi się też rozpuściło w usta, więc... Akurat taki mały kawałek.
Wow!
I ten mały kawałek właśnie ląduje na twoim talerzu, Remek?
Czemu mi dałeś końcówkę jakąś? Dupkę.
A to ląduje na...
Ej! Ej! Ja końcówki nie chcę.
10 na 10. W skali Beauforta.
Posolcie sobie. Posolcie sobie. Posól trochę.
Dawaj trochę. Nie, no przecież to jest niesamowite.
Mogę? Halo!
A, sorry.
Nie, jakie dobre mięso. Nie, ja jestem w szoku. Mordo, mówisz, że surowych nie lubisz, nie? To jest prawie surowe.
Inaczej, steka jestem w stanie zjeść. Na przykład takiego medium rare. Ej, tu jest jeszcze!
Smacznego.
A czy, mieliśmy zostawić chyba komuś, tak?
Nie skipnąłem!
Kurwa. Skipnąłeś!
Nie!
Skipnąłeś!
Było kurwa zdjęcie, to czekaj.
Skipnąłeś.